Cześć, witam w moim drugim odcinku. To jest zestaw Lego Minecraft i, ten, i dziś będziemy układać takiego stwora. Ma na imię Ghast, jestem Tymek. No to co, układamy. Sk- skończyłem, patrzcie, jak to wygląda. Tutaj on ma oczy, tutaj strzela i patrzcie. Jak tu jest buzia, to można takie coś, takie są dwa i tutaj się wsadza, patrzcie. Daj się takie dwa tu na raz i patrzcie, jak to strzela.
Dziękuję, że oglądaliście mój drugi odcinek i proszę zasubskrybujcie mój kanał. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć, pa.